Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co do mnie przyszło. Zamówiłem sobie w promocji z AliExpress znowu, można powiedzieć, komputerek taki mały, mini P C. Znowu, znaczy trzysta sześćdziesiąt pięć złotych mnie kosztował ten komputerek w promocji. Również jest na procesorze Intel N sto czterordzeniowym. Wziąłem najtańszą wersję, to znaczy dwie, dysk dwieście sześćdziesiąt pięć, zaraz Wam tutaj zresztą pokażę, jak to wygląda. Więc tak, osiem giga ramu, dwieście pięćdziesiąt sześć dysk. To jest ta podstawowa taka, można powiedzieć, konfiguracja. Ma Bluetooth pięć dwa, Wi-Fi sześć. Zresztą zaraz otworzę, zobaczycie, jak to wygląda. Jestem też ciekawy. Zaraz wyjmę coś do otwierania. Zobaczymy, jakie to będzie miało, jakie to będzie miało pobór mocy pod obciążeniem i nie pod obciążeniem, bo powiem Wam, nadal szukam czegoś takiego, co by mogło mi spełniać taki mały nasik z Proxmoxem dla trzech, czterech maszyn. Chcę to dozbroić do trzydziestu dwóch gigabitów, yy, przepraszam, gigabajtów pamięci. Yy, większy dysk włożyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo powiem szczerze, że jeżeli będzie to ciche yy, i nic się z tym nie będzie działo, to chyba przejdę, bo mam, mam ten serwerek obecnie yy, Proxmoxowy na yy, Ryzenie pięć siedemset G, ale no, no pobór prądu jest jednak troszeczkę, mimo że zszedłem wszystkim, czym tylko mogłem, do trzydziestu trzech watów, watów, tak, to, no to jednak trzydzieści trzy waty bierze. Ym, przebudowałem sobie też sieć Wi-Fi w domu. Yy, zainwestowałem w router Asusa yy, Wi-Fi siedem, który się okazało bierze około ośmiu do dziewięciu watów więcej niż poprzednik brał, yy, więc no też poszło, pobór poszedł do, do, do góry trochę, dlatego próbuję zejść gdzie mogę. Yy, nie chcę też yy, jakiś tam główienek wkładać za switche, na przykład za, za Mikrotika włożyć, jak ten, tego Chińczyka, co, co, co kiedyś pokazywałem, bo no on działa normalnie, ale jak już zainwestowałem w tego Mikrotika i router jest na Mikrotiku i switch jest na Mikrotiku, także, znaczy na Mikrotiku, no Mikrotika, to, to też bym chciał to jednak mieć już jakąś, jako, jako spójną całość, tak, jako unifikację tego wszystkiego. Dlatego no switch ym, z AliExpressu bierze około pięć watów maksymalnie. Yy, switch Mikrotika bierze dwadzieścia watów, więc różnica jest dosyć, jak, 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 jak słyszycie, spora. Także no tu, tu dziesięć, tam dziesięć i się robi dużo. No, muszę coś wymyślić, bo, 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 bo to, no bo po prostu się w dzisiejszych czasach, jak ktoś nie ma fotowoltaiki własnej albo jakiegoś magazynu, co jeszcze cały czas próbuje to ogarnąć, coś zrobić, na balkon dwa panele wrzuci, może coś się wymyśli, ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze kombinuję. Dobra, co mamy w środku?
W środku mamy, nie wiem, czy tu dobrze widać, bo ta jasność jest taka, jaka jest. Może światło zapalę dodatkowe, bo jest dosyć ciemno. Yy, przychodzi nam taki mały komputerek. Nie wiem, do czego to porównać można, do, do pilota. To to jest tak, takiej, takiej wielkości, no. Pilot od, od zestawu yy, monitorów. No dobra, w każdym razie napis, yy, logo Intela. Yy, co tutaj jest? Tutaj jest, widać wentylatorek, numer seryjny, dwa, yy, więc tak, włącznik, dwa porty U S B, trzy dwa chyba to są porty z tego, co czytałem. Yy, tutaj mamy również dwa porty U S B, mamy jeden Ethernet dwa i pół gigowy, yy, dwa yy, porty H D M I, wyjście słuchawkowe i zasilanie. To się otwiera, ja wam zaraz pokażę zresztą. Co tutaj dostajemy jeszcze w środku, wam pokażę, bo, bo sam nie wiem, na pewno jest zasilacz. Czyli tu jakaś tam pierdółka, tu jakaś dokumentacja, zaraz to wyjmę. Tu chyba nic takiego ciekawego nie ma, tylko jakaś papierologia, więc nie będę tutaj nic grzebał, ale co mnie interesuje, to jest tutaj. Czyli tu jest najprawdopodobniej, co tu jest. Tutaj mamy, o, przewodzik H D M I. Fajnie jak jest, nie będę tego używał, bo, bo po co jest. Tutaj jest montaż. Jakby się chciało przykręcić do czegoś ten sprzęt. I tu jest zasilacz. Tu jest zasilacz. Oczywiście Windows jedenaście Pro jest zainstalowany. Co do legalności tego, to ja nie mam zielonego pojęcia, jak to jest. Nie wierzę, żeby to było jakoś tam legalne, ale no ale jest, tak? Ja tego sobie sam nie zainstalowałem i tak nie będzie tam Windowsa jedenaście Pro, więc no zasilacz no wygląda, wam powiem, solidnie. Ile tu jest? Jezu, ja już jestem ślepy. Może coś zobaczycie. Tutaj półtora ampera. Ale widać, ale widać, że dwanaście voltów. No, zobaczę później, wam powiem. Widać, że jest taki dosyć solidny. To znaczy nie jest super lekki, jak na te wszystkie yy, przełączające, te switchowe, te zasilacze, nietransformatorowe. Ale kabelek jest gruby. Powiem wam, że fajnie wygląda to. Jakby tak to nie był taki totalny szajs. Dobra. Także to w pudełku. To chowam, bo na razie nie będę tego używał. Więc kabelek niech sobie tam będzie. Yy, tu jakieś tam pudełeczko po zasilaczu też niech będzie. Papierologia niech sobie zostanie.
Uruchomę, uruchomę, uruchomię, <laughs> przepraszam. Uruchomię to, bo mam, mam natłok myśli co do tego sprzętu i dlatego, dlatego się plącze mi język. Uruchomię to. Zresztą wiecie co? Za chwilę to spróbuję na, na żywo włączyć, zobaczymy, czy to w ogóle działa. No dobra, moi drodzy, wpiąłem to. Odpalamy. Podłączyłem myszkę. No mamy jakieś coś tutaj na ekranie. Ładuje się Windows. Zaraz zobaczymy, jaki pobór jest w tym momencie, bo już też piąłem od razu. No czyli zobaczcie, tutaj się waha około dwudziestu trzech watów, jak się ładuje, czyli pewnie to jest takie jedenaście, dziewięć, siedem. Jeszcze się tu kręci. Niech się załaduje i, i, i wejdzie w taki, można powiedzieć, taki spoczynek, czyli nic nie będzie wykonywał. Na razie jeszcze się ładuje ten instalator. Co do słyszalności, to ja go prawie nie słyszę. Nie wiem, czy on się w ogóle kręci, no ale dobra. Jeszcze się tu just a moment. Dobra, mamy planszę instalacyjną Windowsa. Konfiguracyjną, można powiedzieć. Dobra. Pobór w tym momencie jest jedenaście, dwanaście watów. dwanaście watów. Ja szybko przeklikam. Pokażę mniej więcej, jak wygląda stres test. Na pewno pójdą bardzo temperatury. Wentylatorek słychać teraz. Nie wiem, czy będziecie słyszeć. Słychać, słychać. Nie jest jakoś bardzo głośny, ale słychać. dziesięć watów. siedemdziesiąt dziewięć stopni. osiemdziesiąt. No powiem, powiem, że no chyba trochę zbiło ten zegar, ale no tak to wygląda. Ja powiem wam tak, nie ma co się spodziewać z takiego maleństwa, że to będzie, yy, że to na full, że tak powiem, z takim chłodzeniem, jakie to ma, że na pełnej częstotliwości taktowania to będzie działało i nie będzie zbijało zegarów. No troszeczkę zbija, ale, ale powiem wam szczerze, że, że to do zastosowań takich laboratoryjnych, typu jakiś właśnie Proxmoxik i na to, nie wiem, przenieść sobie tę wirtualkę swoją na przykład z Home Assistantem, to z chęcią bym to zrobił i ja to sprawdzę. Yy, sprawdzę, przejdę na to. O, teraz jest maksymalne zużycie, zaraz zobaczymy i, i jaki jest pobór.
dwadzieścia dwa waty. dwadzieścia dwa waty. Jeszcze chciałbym Wam coś pokazać, jak to wygląda w środku. Tak to wygląda w środku. Czyli mamy jeden moduł ośmiogigowy pamięci. Tutaj mamy wolny slot M dwa na dysk. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabit, gigabajtów dysk też na M dwa. Można sobie tu dorzucić i pod spodem z tego co, co, co czytałem, tak, tak jest tam widać. Jest karta Wi-Fi. Tak to wygląda. Co do grzania już było tyle filmów, że już nawet powiem Wam szczerze, nie chce mi się tutaj robić jakichś odkryć nowych. Jak to się grzeje, bo, bo, bo są filmy. Ja tylko po prostu chciałem zobaczyć, jak działa ta moja sztuka. I jeszcze sobie spróbuję, bo tutaj jest ten limit, zaraz do BIOSu wejdziemy. Jeszcze zobaczymy, jaki jest limit, limit mocy. Poczekajcie chwilę. Ustawimy sobie na ten, żeby go jednak tak nie, nie męczyć. No teraz jeszcze chwilę, pewnie się aktualizacje będą robić. Jesteśmy w tym BIOSie całym śmiesznym. Zaraz zobaczymy Power and Performance, to chyba tutaj gdzieś to było, o matko. Żebym ja to teraz pamiętał, gdzie tu było ten limited C-state, to sobie włączymy, bo to nam troszeczkę obniży pobór. Power może tu. Power limit, o, jest dziesięć watów. My sobie zrobimy osiem. Zrobimy sobie osiem. Save and exit, widzę, że dziesięć nie działa. Save, change and exit. Enter. No dobra, zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądało w, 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 przy teście tym obciążeniowym. Yy, I, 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 i wrzucę tutaj. No powiem wam, tutaj Windows tu się ładuje, moment, chwila. Gdzie mamy to C C C T? Czy mi nam się to instalowało? Czy to jest... Chyba z tego wystarczy wystartować. Zaraz zobaczymy. Włączymy mu to samo, czyli tylko obciążenie C P U. Jak postawię już na tym Proxmoxa, to wam dam znać, jak to chodzi. Dobra, mamy tutaj to, co było wcześniej, start. Poczekajmy i zaraz zobaczymy, co tu się... I jaki tu jest pobór bez zużycia. Znaczy zużycie, no tam pewnie jakiś jest, bo widzę, że dwadzieścia watów, więc pewnie to... O, dobra, odpalamy full.
Zobaczcie, temperatury nie są takie, jakie były wysokie i zbijania już nie ma chyba z tego, co orientuję się zegarów, ponieważ jest mniejszy limit mocy i mamy dziewiętnaście watów, nawet dwadzieścia niech będzie na fulla obciążenie, no to to już by mnie satysfak-, satysfakcjonowało, tym bardziej, że to nie działa cały czas. No, ja chyba no, póki co do testu zostawię sobie w ten sposób. Nie słychać go jakoś bardzo, no słychać, że wiatrak się kręci. Teraz jak wyłączę to wszystko, jeszcze sobie hardware info odpalimy, żebyście też widzieli, co jest, co tutaj się gnieździ. Wiem, że tam pokazuje te, te, te napięcia trochę. Nie wiadomo z, z jakiej paki, jakieś dziwne, ale to prawdopodobnie jest problem z BIOSem i kompatybilnością BIOSu z tym całym systemem yy, czujników hardware info odczytu. I tu mi się wydaje, że jest problem, bo jeżeli te, te, tam jest na przykład na linii dwunastowoltowej pokazuje, że jest osiem woltów, albo napięcie, że jest trzy i trzy, więc wydaje mi się, że to jest troszeczkę, wskazania są po prostu nie takie jak trzeba, ale ogólnie te, te napięcia są w porządku, bo no przy takich yy, rozbieżnościach yy, pięć woltów do trzy i trzy czy osiem do dwunastu, no to ten komputer by nam nawet nie ruszył, więc na pewno te napięcia są w porządku. Zresztą zaraz Wam pokażę, o co, o co, o co mi chodzi. Niech się tylko to załaduje. Analyzing, no to niech analyzing. Co on tak długo analyzing? No dobra, niech analyzing. Coś sobie nie może poradzić. Czy ja odpaliłem coś nie tak? No nie, no otwierało się to błyskawicznie. Może wiecie co, ja to wyciągnę na pulpit i uruchomię to jeszcze raz. A to zamknę, bo to może przez to, że jest niewypakowane, coś się nie może tu zadziać. Dobra, odpalamy jeszcze raz. Not responding, dobra, zamknął się teraz, żeby się otworzył. Czy nam się to otworzy? Dobra, start. Tak, to musiałem wypakować. I teraz zobaczcie, coś wam pokażę. Wejdziemy sobie motherboard, albo nie, w sensory, w sensory i tu są napięcia gdzieś. O, zobaczcie, trzy i trzy pokazuje dwa, pięć pokazuje trzy i cztery, dwanaście pokazuje osiem. Ale ja już to widziałem na innych stronach u, u tych, co testowali te, te, te komputerki. Było dokładnie tak samo, więc wydaje mi się, że tutaj nie jest problem jakoś e, stricte z tymi napięciami faktycznie, tylko po prostu, e, tylko po prostu tak wskazuje, tak, takie wartości jakby zaciąga sobie Z czujnika. No nie wiem, czy to jest wina firmware'u, BIOSu, czy, czy no nie, trudno mi powiedzieć, z czym ten problem. Zobaczę, czy jest jakaś aktualizacja BIOSu później do tego modelu. No dobra, dam wam znaka też, co z Proxmoxem. No tak jak mówiłem, zainstalowałem sobie Proxmoxa na tym komputerze. Chodzi już około dwóch godzin. Zainstalowałem sobie Home Assistanta. Zainstalowałem sobie też Triala Windows Server, tego najnowszego, więc tak, powiem wam, powiem wam tak. Wszystko działa. Wszystko działa. No oczywiście nawet jak na te dwie, dwie, dwie instancje, które są wirtual-, zwirtualizowane tutaj, osiem giga to mało. Wygląda to w ten sposób, że no praktycznie całą pamięć nam zajmuje przydział. Dałem cztery giga dla Home Assistanta i cztery giga dla Windows Servera. Wiadomo, że jeszcze sam Proxmox około jednego giga zżera dla siebie. A no i to jest mało, no to jest mało, bym musiał trochę zjechać jeszcze, jeszcze z tym ramem, no ale nie chciałbym, bo jednak yy, chcę, żeby to wszystko jakoś działało dobrze, więc powiem wam tak, zamówiłem sobie już yy, taką pamięć, to jest moduł trzydziestodwugigabajtowy. Yy, nie wiem jak z kompatybilnością, mam nadzieję, że to pójdzie. To jest jeden z tańszych mod-, y, modułów, jakie znalazłem tutaj w ogóle w internecie, ale mam nadzieję, że to będzie działało. Dam wam znać, czy to działa. Jak nie będzie działał, no to odeślę po prostu i tyle. No ale trzydzieści dwa giga, no to już mi spokojnie starczą, a jak, jeżeli będę chciał coś działać na, na jakichś Windowsach, y, jakiś sobie zrobić wirtualizację, czy, czy, czy na większą skalę, to po prostu sobie odpalę mój komputer, co, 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 co w tym momencie jest na Ryzenie, ten Proxmox stoi, tam jest sto dwadzieścia osiem giga ramu i tam można tych maszyn natworzyć bez bólu, że tak powiem. A do takiego codziennego zastosowania ty-, typu TrueNAS, yy, albo, albo, albo po prostu yy, Home Assistant to sobie będzie po prostu na tym stało i zużycie będzie, wydaje mi się, że nie większe niż piętnaście watów. To będzie ponad połowę więcej, znaczy przepraszam, po, yy, ponad połowę mniej niż teraz używam, więc no, no cóż, no trzeba oszczędzać póki co trochę z prądem, nie przeginać. No, jakbym miał fotowoltaikę, coś bym wymyślił. Cały teraz jeszcze mi chodzi tak po głowie, żeby po prostu te dwa panele jednak założyć, zmienić taryfę na tą nocną, żeby w nocy było tańszy prąd i wtedy dziergać tam jakieś prania, yy, mycie naczyń i tak dalej w zmywarce, a za dnia po prostu używać tego, co wygenerują panele. Zobaczę, jak to jeszcze rozwiązać. No cały czas się biję z myślami, nie chcę też odwalić pańszczyzny, chcę, żeby to wszystko jakoś w miarę miało ręce i nogi. Także no zobaczcie, no Proxmox wchodzi bez problemu, zainstalował się za pierwszym razem praktycznie.
No, praktycznie, no zainstalował się za pierwszym razem. Nie ma tu jakichś yy, I O delay, więc ten dysk jakoś chodzi, nadrabia C P U, wyrabia, że tak powiem. Windows tutaj testowo zainstalowany jest ten serwerek, też ładnie się zaktualizował do wersji dwadzieścia cztery H dwa. No wszystko tu działa, tak, więc no, no mówię, tylko ten RAM. Dorzucę RAM, pomierzę go jeszcze, zobaczymy, jak go na razie zbackupowałem sobie ustawienia Home Assistanta tego swojego obecnie i zaraz go tutaj przywrócę i będzie działało na tym, zobaczę, jak to będzie wszystko chodziło. Powinno działać dosyć wydajnie, więc te, te procesory, szczerze mówiąc, Intel N sto to są naprawdę fajne, fajne procesorki. Są tanie, mało żerno, prądożerne, więc, więc spokojnie do, do, do kilku maszyn można postawić sobie i mi to na razie wystarczy. No mówię, jak będę chciał poszaleć trochę, to sobie po prostu odpalę Proxmoxa na tym Ryzenie pięć siedemset G sto dwadzieścia osiem giga ramu. Dobra, no to na tyle. Jak wrzucę RAM, jak przyjdzie, dam wam znać, czy, czy, czy działa i, i nie ma problemu z kompatybilnością tej kości. No trzymajcie się, na razie, hej!